Oh, yeah, yeah. Pijemy do rana, więc wyłącz ten aparat. Kochałem cię naprawdę, lecz nie byłaś mi pisana. Piszę tą piosenkę, wtedy czuję się najlepiej. Tak się czuję wszędzie, ale byle tam nie było ciebie. Biorę cię do łóżka i się nie będziemy modlić. Lubię z tobą gadać, ale najlepiej bez spodni. Wódkę mam czym popić, muszę się napoić. Wtedy się nie wkurwię i będę naprawdę spokojny. Siedzimy do późna, no i nie wiem, co mam w planach. Ona tańczy w mojej bluzce, no i pali sobie blanta. Dwunasta na zegarze, potem czemu taka niewyspana? Oczy ma zmęczone, dalej boli ją ta bania. Czuję, że za dużo już wypiłem. Wyjebane na tą kasę, w życiu najpiękniejsze są te chwile. Ona tańczy na tej róże, no a przelew jej dam blikiem. Reszta to napiwek. Wypiję sobie flachę, no i polecimy razem. Zdałem egzaminy, a to była walka z czasem. I ja się nie tłumaczę, polecimy w balet. Poszło mi to łatwo, no bo rozjebałem całą kasę. Biorę cię do łóżka i się nie będziemy modlić. Lubię z tobą gadać, ale najlepiej bez spodni. Wódkę mam czym popić, muszę się napoić. Wtedy się nie wkurwię i będę naprawdę spokojny. Biorę cię do łóżka i się nie będziemy modlić. Lubię z tobą gadać, ale najlepiej bez spodni. Wódkę mam czym popić, muszę się napoić. Wtedy się nie wkurwię i będę naprawdę spokojny.